Para mí es, es importante empezar rápido con, con el equipo, eh, estar lo antes posible para poder jugar lo antes posible y, y creo que, que se trabaja muy bien, estamos trabajando mucho la parte física estos dos días y me imagino que cuando avance la semana trabajaremos más la parte técnica y táctica y, y espero adaptarme lo antes posible al equipo. Yo estuve viendo antes de venir unos pocos partidos de Korona y de, de, de la liga polaca y creo que es una liga más física que la española, está claro, pero que, que también hay mucho nivel y creo que, que puedo adaptarme bien y rápido al, a, a la liga polaca y al Korona. No, pregunté a Miguel, que sabía que era el que estaba aquí, le, le escribí y, y le llamé y me habló muy bien del equipo, me dijo que, que todo está correcto con el equipo y, y la verdad que, que tuve un tiempo para, para decidirlo porque yo quería, quería esperar a, a España, pero al final Korona insistió mucho y la verdad que cuando un equipo insiste, al final al cabo te, te llena para, para poder al final acabar aceptando. Sí, eso es parte de, de, mi, de mi historia, de mi pasado, que, que espero que pueda volver a hacer cosas bonitas en el futuro y, y es un recuerdo bonito con el que me quedo.
Przede wszystkim jeśli chodzi o Daniego Abalo, jak wygląda sytuacja z jego przygotowaniem fizycznym? On może pomóc Koronie już od tych najbliższych spotkań?
Tak, tak, ma na tyle umiejętności, że na pewno nam może pomóc, na niego bardzo liczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało jeszcze w tym tygodniu. Skład jeszcze nie jest pewny. Mamy, mamy swoje pytania, i, i, na które musimy odpowiedzieć przy, przy, w przeciągu tych najbliższych kilku dni, ale na pewno Dani jest brany pod uwagę do meczu z najbliższego z Arką Gdynia.
A myśli trener o nim bardziej w kontekście skrzydłowego, czy tego wysuniętego napastnika?
O Danim Abalo myślę tylko i wyłącznie w kontekście skrzydłowego, czy to prawego, czy lewego tak naprawdę. Jeśli chodzi o, o jego pozycję, wydaje mi się, że to są dla niego optymalne, ma, ma to, czego szukamy na tej pozycji, więc, więc na tą chwilę tylko w tym kontekście, jeśli go poznamy bliżej, poznamy jego możliwości tak naprawdę, które do końca nie są jeszcze odgadnione, bo, bo, bo nie jest z nami za długo, to będziemy rozpatrywać inne opcje. Na tą chwilę to jest dla nas skrzydłowy.
A jaka jest historia tej bluzy trenera z numerem dwadzieścia sześć?
Bartek Rymaniak ma kłopoty z pamięcią, troszeczkę powinien pojeść orzechów, bo, bo, bo akurat troszeczkę zapomniał, poniosło go i bardzo się spieszył po treningu do domu, zostawił sprzęt. No, bluza pasuje na mnie akurat, więc, więc przyda się na pewno.
Chodzi o, chodzi o zasady!